Bloonarius, czyli boss, który zawitał w najnowszej aktualizacji do Bloons Tower Defense sześć. Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense sześć na moim kanale. Kolejny odcinek skupiony na najnowszej aktualizacji. Bardzo wam dziękuję za aktywność pod poprzednimi dwoma materiałami. Jak ich nie widzieliście, to zachęcam, abyście sobie zajrzeli. Omawiałem tam oba paragony. No i dzisiaj przyszła pora na Bloonariusa. Zanim zaczniemy, chciałem was jeszcze zaprosić na G dwa. Link do strony znajdziecie w opisie. Zachęcam, żebyście sobie zajrzeli, jeżeli macie trochę wolnego czasu, a być może znajdziecie tam jakieś fajne gry po korzystnych cenach. Słuchajcie, my dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób udało mi się ukończyć normalny poziom Bloonariusa, bo tak udało mi się zrobić wszystkie pięć tierów. Em, I tak naprawdę udało mi się to zrobić dosyć szybko, to znaczy za drugim podejściem. Za pierwszym podejściem, e, padłem na piątym tierze, a za drugim udało mi się przejść, także naprawdę wydaje mi się, że całkiem, e, całkiem, całkiem sensownie mi to poszło. Generalnie, jeżeli chodzi o bohatera, to polecam grać Saudą. E, Dlaczego akurat Saudą? E, I w ogóle może jak działa ten Bloonarius? I ją sobie stawiam w tym miejscu. Tutaj macie napisane, za ile rund poleci pierwszy tier. I wszystkie pięć tierów to jest tak jakby jedna gra. Czyli, no, może ja po prostu zacznę grę. Generalnie e, też powiem, dlaczego Saudą? E, dlaczego akurat wybór padł na tego bohatera? Możecie grać innym bohaterem, to nie jest jakby obligatoryjne, ale Sauda jest naprawdę bardzo e, przyjemna, ponieważ jest mega mocna na, no jakby do takiej początkowej defensywy jest bardzo dobra. A tutaj ogólnie kluczem do tego, żeby przejść tego Bloonariusa, jest po prostu farmienie. Musicie się skupić na tym, żeby zarobić naprawdę dużo golda, żeby e, móc stawiać mocne piąte tiery. Tak naprawdę wydaje mi się, że na tego Bloonariusa z poziomu trudności normal nie ma jednej strategii. E, naprawdę tych strategii może być mnóstwo. E, uważam, że ten tryb, ten boss jest lepszy niż myślałem. Ten tryb jest naprawdę mega satysfakcjonujący. E, jestem mega fanem tego trybu, bo jeszcze w dwóch poprzednich odcinkach dotyczących tej aktualizacji mówiłem, że mówiłem, że mm, szkoda, że tych paragonów nie da się jakby kupić w normalnej grze. I słuchajcie, udało mi się przejść tego Bloonariusa, tego bossa, piąty tier, właśnie stawiając paragon. Czyli jednak jest jakaś, nazwijmy to sobie, normalna gra, która nie jest free playem, gdzie taki paragon można postawić. Może, powiem wam szczerze, dzisiaj nie wiem, jak będziemy grali tak do końca, bo nie będę grał, chyba nie będę grał do końca tak samo, jak mi się udało raz przejść tego, raz przejść tego Bloonariusa. Mm, tak mi się wydaje, no ale zobaczymy. Bo tak mnie kusi, żeby spróbować postawić, e, postawić paragon do bumeranga, ale boję się, że... Ile to by kosztowało? To czterysta, ta?
No nie wiem, nie wiem, no zobaczymy, jednak ten do Dart Małpki jest dużo tańszy. Ogólnie można to przejść też bez stawiania paragonów. Generalnie najważniejsze, co musicie wiedzieć, to to, że e, musicie mieć, e, musicie dużo farmić i, i to jest najważniejsze. Jeżeli będziecie mieli jakieś kłopoty z... E, jeżeli nawet na przykład ktoś stwierdzi, że będzie naśladował to, co ja robię na odcinku i mi się uda coś przejść, a mu nie, to też może być kwestia tego, że ja mam dosyć rozbudowane Monkey Knowledge. I wydaje mi się, że tutaj mm, Monkey Knowledge jest... <coughs> Przepraszam, ale... Yy, ale przed chwilą jadłem i jakoś tak, wiecie, jak się od razu po jedzeniu zaczyna tak intensywnie nawijać, to... <laughs> to zawsze... Zawsze mam, mam wrażenie, zawsze, zawsze się tak krztuszę, znaczy zawsze, bardzo często. Eee, dobra. Generalnie tak, dwie farmy dwa zero na razie, dwa zero zero. Będziemy je ulepszali pod dolną ścieżkę. Też sobie to testowałem w ogóle, bo ja zazwyczaj ulepszam pod górną. Osoby, które mnie regularnie oglądają, to zapewne to wiedzą. Ale wczoraj stwierdziłem, bo wczoraj próbowałem właśnie tego Bloonariusa przechodzić pierwszy raz. Wczoraj stwierdziłem, że kurczę, zagram sobie pod dolną ścieżkę, potestuję. No i całkiem fajnie się to sprawdziło, więc będziemy dzisiaj grali sobie właśnie pod dolną ścieżkę. Ogólnie przechodząc tego Bloonariusa dowiedziałem się, ilu rzeczy o tej grze nie wiem. <laughs> Na przykład do tej pory nie wiem, czy jeżeli budujecie farmę pod właśnie dolną ścieżkę, to czy, e, to czy lepiej ją łączyć ze środkową, czy z górną? I nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ja ją połączę dzisiaj z górną i tak grałem, łącząc ją z górną ścieżką, ale... Ale, ale czy to jest najbardziej optymalne, tego nie wiem. O, i ogólnie tak, jaką ja, jaką ja strategią grałem? Generalnie skorzystałem z, z, jakby wykorzystałem strategię, którą grałem na Chimpsach swego czasu. To znaczy sta- strategię z Ninja Małpką wzmocnioną przez, e, wzmocnioną przez e, te, te środkowe upgrade'y. Jak nie wiecie, o co chodzi, to spokojnie zaraz i tak pokażę. Tak jak widzicie, Bloonarius jest już za jedenaście rund i tutaj też jest jedna bardzo ważna rzecz. E, Okej, pancerz jesteśmy w stanie atakować, bo postawiłem alchemika. On teraz nie jest ulepszony jeszcze pod żadne boostowanie, ale e, no jakby, jakby sam alchemik jest w stanie bić pancerz, więc tutaj jak najbardziej nie ma z tym problemu. Dobra, e, teraz tak, wydaje mi się, że postawimy sobie może jeszcze jeden taki marketplace, ostatni, tak, jeszcze jeden marketplace. Ważne jest też to, żeby nie przesadzić z tym farmieniem, bo musicie się też wybronić. I teraz co? E, będziemy starali się ustawić Bloonjitsu, możliwie jak najszybciej, do tego alchemika cztery, e, może być... Pójdziemy też pod środek, może też mi ostatnio pisaliście, żebym szedł pod środkowe ulepszenie, jak idę pod górę. W sensie jak ulepszam alchemika pod wzmacnianie, żebym szedł pod środkowe ulepszenie. Też sobie to testowałem, też to całkiem fajnie działa, więc tak też sobie pójdziemy. I teraz patrzcie, co ja w tym momencie robię. Stałem sobie na przykład tutaj mapkę z shurikenami i kupuję jej trzecie ulepszenie na środku. Dzięki temu zarówno ta małpka, jak i ta ma boosta, widzicie, boost jest do speed ataku, jest takie razy jeden i to się aż stakuje do chyba dwudziestu, czy coś w tym stylu, to jest naprawdę mega mocne, e, co zresztą mam nadzieję, że zaraz, e, o czym zresztą mam nadzieję, że zaraz się przekonacie. Dobra, mm. I co? Teraz stawiamy sobie kolejną, e, kolejną ninja małpkę, niech będzie w tym miejscu. Jeżeli, jeżeli byłoby tak, że ta, ta ninja małpka, bo najważniejsze jest to, żeby wszystkie te małpki wzmacniały te Bloonjitsu, to jest dla nas najważniejsze, żeby Bloonjitsu było wzmocnione. Jeżeli właśnie zdarzyłoby się tak, że któraś z tych małpek nie miałaby zasięgu, to wystarczy, że ulepszycie jej ten górny upgrade. I tak polecam, bo to zwiększa zasięg i dzięki temu jakby to rozwiązuje problem tego, że ta małpka nie jest w zasięgu. E, dobra, generalnie mamy, mamy pierwszego bossa, pierwszego Bloonariusa i zapewne tak jak widzicie, on respi, respi nam tutaj jeszcze, w tym momencie teraz idę pod górne upgrade'y, również na tych, tych, na tych, e, na tych e, małpkach z shurikenami. No i wydaje mi się, że powinniśmy sobie, e, powinniśmy sobie e, poradzić. Okej, jeżeli, jeżeli on wysyła jakiś rush, tak jak przed chwilą, to polecam bardzo odpalać skilla Saudy, dlatego też Sauda jest, no mówię, Sauda jest mega mocna, <laughs> ogólnie rzecz ujmując. Dobra, ja w tym momencie dostawię sobie tutaj jeszcze e, Monkey Town, a to dlatego i pod dolne ulepszenie może pójdziemy, żeby mieć zniżkę. Cyk. Cyk, proszę bardzo, żeby mieć zniżkę do trzeciego tieru. Zobaczcie, już jest pięciokrotnie tak jakby wzmocniony. Odpalam skilla Saudy. Myślę, że możemy już teraz skupić się trochę na farmieniu. Eee, nie ma, nie ma, nie ma stresu. Ogólnie tak, ostatni rush. Bloonarius wysyła na was ostatni rush na tej ostatniej kresce. On wysyła jakby on, z niego wypadają balony na każdej z tych kresek i to jest ostatni rush. To, co teraz leci. I tak widzicie, poradziliśmy sobie. Teraz jeżeli mu, e, jeżeli jakby zabiorę mu całe H P, to tutaj na zero H P on już nie wysyła rushu. To znaczy on się nie rozsypie na, już na balony, jeżeli go pokonam. E, także to myślę, to myślę jest też warte, warte tutaj napomknięcia. W tym momencie ja sobie dostawiam również e, snajpera i generalnie snajpera ustawiam na strong i oczywiście zagramy sobie mm, Elite Defenderem, tak? Ale zanim to, nie musimy się spieszyć, obroniliśmy się, runda jeden, e, znaczy nie runda jedenasta, runda pięćdziesiąta jest aktualnie, dziesięć e, rund, za dziesięć rund kolejny Bloonarius. E, ulepszam farmy, ulepszam farmy, tak jak mówię, bardzo ważne jest tutaj farmienie, ważna jest ta optymalizacja, żeby farmić, e, no, żeby umiejętnie łączyć farmienie z defensywą, tak? To jest, to jest w sumie kluczem do zwycięstwa. Ten Bloonarius na poziomie, na normalu nie jest aż taki trudny. Faktycznie trudny jest ostatni tier, e, to może nie będę wam na razie spoilerował, ale no naprawdę jest dosyć trudny, co zresztą za moment e, myślę, że zobaczycie. No i dobra, e, co teraz? Dostałem tutaj Monkey Village drugie.
E, dlaczego to o tym? Ogółem za, często opłaca się tak stawiać, tak jakby dwa Monkey Village. Jedno... Chociaż kurczę, wolałbym, chyba lepiej było, gdybym tu postawił, co? Chyba tak. Ja już nie pamiętam, jak ja grałem poprzednio. Tak, zdecydowanie, bo chcę. O, tak, tak. I jak ulepszę zasięg, to ty będziesz i ty będziesz w zasięgu. A to jest dla mnie najważniejsze w tym momencie. Tak? Dobrze myślę? Tak, bo mają te symbole. No, zwiększony speed attack. Zobaczcie, mam już trzydzieści tysięcy. Em, za trzy rundy pojawia się bloonarius. No dobra, no to w tym momencie e, ulepszę snajpera. E, na razie nie będziemy szli pod Elite Defendera, w sensie jeszcze, jeszcze nie jest to... Jeszcze, jeszcze mogę się powstrzymać, tak mi się wydaje. Mhm. Pyk. Stawiamy sobie to. Stawiamy sobie to. Jest po zniżce, więc fajnie. Oj, tu jeszcze jedną. Super. No i zobaczcie, w tym momencie razy dziewięć ma tutaj, e, więc naprawdę no atakuje dużo, dużo mocniej niż, e, no, niż bez tego, niż bez tych boostów. O, to też sobie ulepszmy. E, mówię, warto też ulepszyć, o, warto też ulepszyć te górne upgrade'y. E, sorki w ogóle, jeżeli bym się jąkał, jak coś wam tłumaczę, czy coś w tym stylu, ale ciężko mi się skupić, tłumacząc jednocześnie i grając. A co jak co, e, ja tutaj również muszę uważać, bo jednak... E, Okej, Monkey Town to jest coś, co warto kupić. Dostaniecie za to ekstra golda, za przebijanie balonów i to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. W tym momencie wydaje mi się, że priorytetem będzie uzbieranie na e, Grandmastera. Wydaje mi się, że jest to mega, mega ważne. Nie wiem, czy snajpera nie powinienem ustawić na first, ponieważ w tym momencie snajper nie atakuje balonów, które, e, no, które jakby wysyła na nas e, bloonarius. A dlaczego nie atakuje? No bo ma ustawione na strong, więc atakuje ciągle, ciągle Bloonariusa. A to nie jest oczywiście... E, to nie jest oczywiście dla nas jakoś bardzo dobre. Dobra, w tym momencie ustawię sobie tutaj super małpkę, niech będzie. Zwiększmy jej również zasięg, bo widzę, że widzę, że robi się nieprzyjemnie. Dobra, zagrałem skillem Saudy. Użyłem obu skilli, to, to może być dosyć ryzykowne. Dobra, teraz dalej mam jeszcze jednego skilla. Zaraz będziemy mieli na Sun Avatara. Super, jest na Sun Ava- jest Sun Avatar. Póki co nie mamy do niego alchemika, na co również należy zwrócić uwagę. I teraz tak, tak jak mówię, te skille Saudy robią mega robotę. W tym momencie bloonarius się rozbija, czekacie chwilę i odpalacie tego skilla. Pyk. I lecę z tym skillem. I on wyczyścił ten rush. Teraz mogę od razu lecieć z tym pierwszym skillem też jak najbardziej. No i co? Jakoś, jakoś, jakoś działamy, tak? Jakoś idzie. Przypominam, jeżeli już tutaj jesteśmy, to on już nic na nas nie wyśle, więc nie musimy się jakoś specjalnie tym martwić. No i super. Także farmimy dalej. Także farmimy dalej. Generalnie tak.
Generalnie to tak, będę chciał również... Dobra, postawmy sobie jeszcze o, w ten sposób. No i sądzę, że teraz koniecznie już muszę oszczędzać na Grandmastera. To jest, tak jak mówiłem, bardzo ważne ulepszenie. No dawaj, dawaj. Chyba jestem w stanie to zmieścić w zasięgu też tego drugiego Monkey Village, ale nie jestem pewien. O, jestem, super. Super. No i proszę bardzo, kolejne. Razy dziesięć, tak widzicie, tam ma na przykład razy cztery, bo jest tylko w zasięgu czterech takich jednostek. Dokładnie tych raz, dwa, trzy. I ona sama chyba też się wlicza. Yy, także najważniejsze jest to, że po prostu wszystkie te, mm, te małpki ulepszone pod środek miały zasięg na tę najważniejszą dla nas, tak? Czyli na Grandmastera, na piąty tier małpki z shurikenami. siedemdziesiąta czwarta runda, yy, niedługo mamy rundę, mm, niedługo mamy kolejnego Bloonariusa. I generalnie tak, ja znowu stawiam to samo, to znaczy ponownie, ponownie stawiam dwa razy Monkey Village. Ja wiem, że na pewno to się da zrobić w taki sposób, żeby to wszystko było trochę bardziej optymalne. <laughs> Żeby to wszystko ustawić, żeby może nie stawiać tylu tych Monkey Village, ale udało mi się tak przejść, no to, no to pokazuję wam jak, jak, w jaki sposób mniej więcej ja się tutaj budowałem. No i oczywiście powolutku e, będą się pojawiały, e, tak, powolutku będą się pojawiały, e, wiadomo, D D T, także musimy też się na to przygotować. Dobra, kupię jedno ulepszenie. E, tu pójdziemy sobie pod środek, żeby nasz Sun Avatar tutaj ładnie się sprawował. No i dostawiam sobie, może być alchemik chyba w tym miejscu nawet, albo nie, postawmy sobie alchemika tutaj, pyk, żeby był, żeby był wzmacniany. Super, żeby nasz Sun Avatar był wzmocniony. No i tutaj również pójdziemy pod to środkowe ulepszenie. Ono jest tańsze przez to, że poszliśmy w tę dolną ścieżkę tutaj. Dwa pierwsze upgrade'y, one obniżają koszta i, i to naprawdę znacznie obniżają, co zresztą możecie jako tako zaobserwować. Mm, nie wiem, czy trochę za bardzo nie odpuściłem z farmieniem. Mm, to będzie trzeci tier Bloonariusa. Ogółem też polecam zainwestować w tego skilla, pięć tysięcy dwieście spowalnia, e, więc jest naprawdę, w ogóle tutaj zobaczcie, są jakieś toksyczne grzyby. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Mm, będziemy ogólnie próbowali sobie zbudować... Mm, warto na tego Bloonariusa mieć jakąś jednostkę, która ma globalny zasięg, w sensie jest w stanie atakować glo- gl- globalnie. Czyli ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem, grałem ze śmigłowcem pod górne ulepszenie, górny piąty tier, ale jak grałem ten mecz, który udało mi się wygrać, to grałem Spectrum piątym tierem i naprawdę mega się sprawdzał, więc spróbujemy go sobie postawić. W tym momencie zbieram sześćdziesiąt tysięcy na Monkey Wall Street. Odpalam skilla tego, co mam na jedynce, bo on i tak ma dosyć, e, dosyć krótki cooldown, tak mi się wydaje, więc e, jak najbardziej mogę sobie na to pozwolić. Wydaje mi się, że można by pójść w tego Elite Defendera. Nie jestem pewien.
Na pewno... Hmm. Teraz się zastanawiam, czy ja chcę iść właśnie farmić, czy ja bym nie chciał... Dobra, dostawmy defensywę. Jest oczywiście jedno ulepszenie, które jest bardzo potężne <laughs> na, na sterowce. Jest to oczywiście M A D. I M A D-a spróbujemy sobie tutaj w tym momencie zbudować, bo poddolne ulepszenie.
Cuts a tomato.
E, zostawmy na normal. E, ok. I M A D wydaje mi się, że powinien być tutaj jak najbardziej. Dobra.
Clean.
Odpalamy skilla na trójce. I będzie ostatni rush teraz. Dobrze, że dostawiłem tego Mada, bo mógłbym sobie nie poradzić. To jest bardzo ważne ulepszenie. Dartling Gun z tym M A D, e, to ulepszenie środkowe jest mega mocne i no jakby nie wyobrażam sobie bez tego ulepszenia tutaj grać. Ale no odpuściłem farmienie. Dobra, teraz ustawimy go sobie na locked. Nie, co ja ustawiam? A dobra, ty to co tam może być na last locked. Tyk, tutaj zagramy. No i w tym momencie trzynaście rund. E, trzynaście rund, w których musimy, e, trochę skupić się na farmieniu. E, nie szło nam aż tak dobrze, jeżeli mam być szczery. Wydaje mi się, że jestem trochę do tyłu z tym farmieniem. Dobra, no na razie ustawię jeszcze jeden czwarty tier i resztę zbieramy. I resztę zbieramy. Bo w tym momencie... O, D D T pierwsze poleciało, nie wiem, czy <laughs> zauważyliście. E, no i dobra, zastanawiam się, czy nie kupić też tutaj.
아싸! 지렸다리.
Aha, no dobra, ale ona i tak nie ma zasięgu na ten, ten, więc tylko ten M A D miałby zasięg. E, no to, to może sobie podarujemy. E, w tym momencie co? Zagramy Spektrę. E, zagramy sobie Spektrę. Postawię ją może tu. Może jak, da się ją jakoś postawić, żeby była w zasięgu obu Monkey Village? Chyba się da, co? O.
Clean cut.
Gdzie postawimy Spektrę, to nie ma znaczenia. Hmm. No bo ona i tak będzie latała na środku, więc <laughs> tak jak mówię, no nie ma to większego znaczenia. Dostawimy do niej oczywiście alchemika. <coughs> Oj, przepraszam. Oj, razy dwa. <laughs> Przepraszam bardzo. Teraz mamy już czwarty tier, dosyć trudny. Na piąty tier wszystko będziemy tu sprzedawali, więc nie ma tego złego. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem plus sto. Dobra, troch, trochę tego mamy. Dobra, wydaje mi się, że wiecie co? Mogę, mogę jeszcze. Mogę sobie na to pozwolić.
A tomato.
Mogę sobie na to pozwolić. Ile, bo dziewięćdziesiąt tysięcy kosztuje mnie ten piąty tier e, Spektry.
Tomato.
Wydaje mi się, właśnie, zasięg, koniecznie zasięg trzeba ulepszyć, przecież Sun Avatar ma taki kolosalny zasięg, jak mu się go ulepszy. Bierzemy Spektra, piąty tier, no i oczywiście wzmacniamy ją alchemikiem, no i to samo zrobimy z... To samo zrobimy z Madem. Ogółem tak, ja preferuję używać skilla. Ok, w tym momencie sobie odblokowuję, żeby móc podążać za Bloonariusem. E, I tak, chcę jeszcze kupić Bloon Sabotage. E, to będzie skill, który spowolni. Ok, ja preferuję używać tego skilla Mada w tym momencie. Jeżeli, jeżeli Bloonarius rozsypuje się, no to w tym momencie używacie skilla Mada. <laughs> To jest naprawdę dobre, dobre. Dobra, spowolnimy sobie wszystko, czyli użyjmy skilla Ninja Małpki. Idzie nam bardzo dobrze. Idzie nam naprawdę ok. Zaraz użyjemy ponownie skilla. W tym momencie odpalam skilla ponownie. Zauważcie, że leci tu naprawdę dużo zombów. Także no i, i jeszcze jeden raz będziemy musieli przetrwać. Także nie jest, nie jest kolorowo. Możemy sobie, ogólnie właśnie, możecie sobie spowolnić grę. E, jakby, tak jak widzicie, jeżeli, jeżeli boicie się, że nie dacie rady wybronić. Polecam też sprawdzić, czy Sauda ma maksymalny poziom, na szczęście ma.
아싸, 지렸다리.
W tym momencie to jest bardzo ważne. On zaraz znowu się rozsypie i zombie będą aż tutaj. Więc to jest bardzo... <laughs> Wiem już, powtarzam się. Spowalniamy, odpalamy skilla. Odpalamy skilla. Bardzo dużo zombów, bardzo dużo zombów. Gramy środkowym skillem Saudy. Ogólnie skróty klawiszowe to jest jeden, dwa, trzy, cztery do skilli, w zależności od tego, gdzie się skill znajduje. Dlatego Spektra jest taka ważna, ten globalny zasięg, bo czasami ten Bloonarius, e, no wiecie, no wysyła na was balony jakby ze środka mapy, tak? <laughs> Tam, gdzie się znajduje. Dobra, odpalamy skill do, e, do naszego tutaj Dartling Guna. Mówię, kluczem wydaje mi się jest ten Dartling Gun, on jest naprawdę mega istotny. No i co, w ogóle w tym momencie możemy sobie zbierać na Paragon tak naprawdę. Będzie ostatni tier, e, dwunasty, za dwanaście rund, e, będzie ostatni piąty tier. I wydaje mi się, że ile my mamy tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć, więc tutaj mamy dziewięć razy piętnaście, to jest dziewięćdziesiąt plus dziewięć razy pięć plus czterdzieści pięć, sto trzydzieści pięć tysięcy. Więc już nas stać na Paragon. Tu jest jeszcze sześćdziesiąt tysięcy. Kusi mnie, żeby spróbować, ale nie wiem, czy się nie, nie przejadę na czymś takim. Ile to kosztuje? Ze sto tysięcy, no z ponad sto dwadzieścia tysięcy wszystkie tutaj e, tiery. A chcę zobaczyć, czy, na, czy faktycznie tyle to będzie kosztować, bo... Upgrades?
Dobra, czyli tak potrzebowałbym... W tych farmach mam tak ze sto pięćdziesiąt tysięcy. Potrzebowałbym ze czterystu pięćdziesięciu. Nie, no to starczy mi, kurczę. Tylko czy ten piąty tier... On jest w ogóle w idealnym miejscu, tutaj jakby stał, to będzie mega dobre miejsce. Tylko czy ten paragon... Dobra, zaryzykuję, no co mam wam powiedzieć, zaryzykuję. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, jest takie przysłowie. Glaive Lordem. No i gramy. E, mogę postawić coś tutaj, żeby, by, żeby było po zniżce, nie? Pierwsze parę tierów. Map Domination i teraz tak, czterysta tysięcy za paragon, tu go postawimy. Miejmy nadzieję, że ten pomysł nie będzie super głupi. Że ja w ogóle będę miał te czterysta tysięcy. Mam nadzieję, że nic nie schrzaniłem. No, pliska, pliska. Dobra, w tym momencie sprzedajemy backspace'em, spowalniam sobie tę rundę. Chyba w ogóle mógłbym wyłączyć autostart i kontynuować. I to powinno mi się zatrzymać przed kolejną rundą. Tak mi się wydaje. Dobra, bo mamy jeszcze osiemdziesiąt tysięcy. osiemdziesiąt tysięcy mogę wydać na... Kurczę, pamiętam, że był skrót klawiszowy, żeby ulepszać pod środek. Żeby, wiecie, żeby nasz paragon był mocniejszy. Dobra. Podostawiajmy. W opór. Dobra, i teraz jestem ciekaw, czy od razu... Dobra, nie, od razu się zaczęła. Dobra, stawiamy paragon, do it. Dobra, lecimy, dajesz, pokaż co potrafisz. piętnasty, dwunasty poziom. Czekajcie, to włączę sobie ten autostart z powrotem. No moi drodzy, jak paragon do bumeranga sprawdzi się na to? Nie mam pojęcia. Aha, właśnie, ale to na pewno musimy kupić tego skilla. Na pewno musimy zmienić z locked na normal. E, okej. Okej. I teraz tak. Yy, jedynką mogę grać bez przerwy. No powiem wam, może być ciężko, może być bardzo ciężko. No weźmy też tego skilla. Dobra, w tym momencie siódemkę też mogę zagrać jak najbardziej. Siódemkę? Nie, szóstkę, szóstkę, tak. Szóstkę. E, gramy trójkę, bo czyli skill do... E, no, do, do Dartlingana. Zagrałem piątkę. E, szóstka, czyli wzmocnienie takie ogólne, bardzo, bardzo, bardzo mocne.
Gram bez przerwy. Gram bez przerwy tego skilla do... Jak tylko mogę tego mada, bo nie, nie jest zbyt dobrze, powiem wam. Muszę...
Clean cut. Still cuts a tomato. Clean cut. I still cuts a tomato.
Dobra. Od razu gramy. Skill do mada, znowu. Od razu jak się tylko da. Bo i tak mam tutaj Paragon, więc on powinien... Ja wierzę, że on w defensywie będzie git. Gramy wszystkie skille, jak się tylko da. Saudą. Pyk. Trójeczka. I dobra. Jak to przeżyjemy, to będzie mega git. Ale to musimy przeżyć. Spowolnij mi to, dobra. Jejku, widzieliście, jak ten Paragon dzielnie walczy? <laughs> Masakra, co się tu dzieje? Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Cyk, cyk. Dobra, mamy to, chyba to mamy, bo on już się nie rozsypie na... Jest! Udało mi się i to zbudowałem ten, i to zbudowałem Paragon do bumeranga. Tego się nie spodziewałem. No widzicie, paragony jednak znajdują gdzieś zastosowanie. Mega. Mega. No już raz udało mi się to przejść, więc w sumie, w sumie zero, zero, zero profitu. Ale stwierdziłem, że wam pokażę długi odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na Elicie jeszcze nie grałem. Nagrody są przemocarne, siedemdziesiąt medalików. Mm, no, no, chcę to mieć, chcę to mieć. Także na pewno będę sobie grał. Odyseja chyba jest, jest ukończona. Fajnie, naprawdę mega podoba mi się ten tryb. Tak jak widzieliście, są emocje i jest naprawdę dużo piątych tierów. To jest wreszcie jakiś tryb, gdzie jest okazja, żeby postawić tych piątych tierów masę. Także ode mnie mega duży plus. Kurczę, chyba najlepsza zmiana w tej aktualizacji, serio. Tymczasem to tyle ode mnie. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Cześć!